Witamy w serii filmów instruktażowych marki Urban. W tym filmie zaprezentujemy gąbkę do zastosowań profesjonalnych Honeycomb, z tak zwany plaster miodu, wraz z talerzem oporowym elastycznym na maszynie rotacyjnej. Pierwszym etapem będzie zamocowanie na maszynie talerza oporowego, który tutaj jest akurat mocowany na gwint. Wykonujemy to w taki sposób, że talerz nakręcamy na gwint maszyny do momentu wyczucia oporu i gdy zaczyna obracać nam się również wrzeciona maszyny. Kolejny etap to mocowanie gąbki, rzepa gąbki na rzep talerza oporowego. Musimy to wykonać w taki sposób, aby gąbka była maksymalnie wyśrodkowana względem talerza, żebyśmy uniknęli dodatkowego bicia w trakcie pracy, czyli zmniejszenia komfortu i jakości oprawianej powierzchni. Przykładamy względem siebie obie powierzchnie, patrzymy, czy gąbka jest względnie scentrowana. Jeżeli tak, ręką dociskamy rzepy do siebie, tak aby mieć gwarancję mocowania. Jeżeli za pierwszym razem nam się nie uda, nie ma problemu, zawsze gąbkę możemy zdjąć i jeszcze raz poprawnie założyć na talerz oporowy. To jest pierwszy etap, tak mamy przygotowaną maszynę z gąbką. Teraz przed przystąpieniem do polerowania musimy nałożyć na gąbkę pastę polerską. Tutaj zastosujemy pastę typu One Step marki Urban, czyli jednym przejściem zrobimy zarówno usuwanie uszkodzenia, jak i wykończenie powierzchni. I aplikację pasty zaczynamy od wstępnego rozprowadzenia pasty po powierzchni gąbki. I nakładamy pastę, następnie palcem rozprowadzamy powierzchnię w taki sposób, aby przykryła ona całkowicie powierzchnię gąbki, co zapewni nam odpowiedni komfort pracy, ale także to, że pracuje cała powierzchnia gąbki, a nie tylko jej fragment od samego początku, czyli nie musimy czekać, aż ta pasta gdzieś nam się w trakcie pracy rozprowadzi, powstaną jakieś grudki, yy, ryzykujemy zapieczenia na lakierze, tylko od razu pracuje cała powierzchnia. Zastosowanie nacięć na gąbce ma przede wszystkim zapewnić ograniczenie powstawania śladów polerowania, tak zwanych hologramów, a także przyspieszyć czas pracy i zwiększyć też no, dzięki temu jakość obrabianej powierzchni.
Jeżeli gąbkę mamy wstępnie przykrytą pastą, dodajemy jeszcze nie za dużą ilość pasty na powierzchnię gąbki w kilku miejscach i jest ona w tym momencie gotowa do polerowania. Przygotowaną gąbką i maszynę rozprowadzamy lakier wstępnie po powierzchni lakieru, tak żeby zmniejszyć chlapanie w trakcie pracy i żeby uniknąć szarp, szarp, szarpań maszyny bądź zapieczeń w trakcie polerowania. Następnie samo polerowanie zaczynamy od najniższych obrotów, tutaj w przypadku jedynki na, na maszynie, żeby jeszcze dodatkowo rozprowadzić i bez chlapania ro-, <laughs> zacząć polerować. Istotny fakt jest taki, że żeby jak gdyby trzymać, wykonywać uporządkowane ruchy w, w trakcie polerowania. To znaczy najpopularniejszą stosowaną metodą jest metoda tak zwana na krzyż, gdzie najpierw wykonujemy ruchy wzdłuż obrobionej powierzchni, a następnie w poprzek. Daje to gwarancję dobrego wykończenia, korzystnego czasu pracy, no i przede wszystkim no, nie niwelujemy ryzyko powstawania śladów polerowania, czyli tak zwanych hologramów. I tak jak wspomniałem, zaczynamy polerowanie od najniższych obrotów. Oczywiście nie ma problemu, żeby obroty te zwiększać na przykład w trakcie pracy. Ważne jest tylko, żeby nie przekraczać parametrów pracy samej gąbki, co może no, przyczynić się do tego, że albo na przykład uszkodzimy w danym punkcie lakier, albo sama gąbka ulegnie zniszczeniu, szczególnie na to zniszczenie narażony jest rzep. W trakcie pracy powinniśmy kontrolować również nacisk, na jakim przykładamy do gąbki, który no, w zależności od tego, czy chcemy usuwać uszkodzenia, czy wykańczamy powierzchnię, jest albo większy, albo mniejszy. Natomiast też nie możemy zbytnio przesadzać z naciskiem tak, że na przykład o, wgniata nam się blacha i również cały tutaj zespół maszyny i gąbki nasz, mówiąc potocznie, trzeszczy pod naciskiem, no bo ryzykujemy również, że albo gąbka ulegnie uszkodzeniu, albo lakier, szczególnie jeżeli jest to lakier delikatniejszy.
W trakcie pracy też należy kontrolować temperaturę powierzchni, tak żebyśmy nie przegrzewali tego lakieru, no i samej gąbki, która no jeżeli zostana, zostanie narażona na zbyt wysoką temperaturę, po prostu zacznie tracić swoje właściwości, no i jakość polerowania również zacznie spadać, pasta zacznie się zapiekać i możemy narobić sobie dość dużych problemów. Gdy pasta zostanie już prawie całkowicie wpolerowana w powierzchnię lakieru, wtedy odkładamy maszynę, bierzemy czysty ręcznik z mikrofibry i usuwamy pozostałości pasty z powierzchni lakieru również uporządkowanymi ruchami wzdłuż lakieru, tak żeby nie tworzyć niepotrzebnie kolistych zarysowań. Jeżeli jakiś fragment e, posiada zapieczenia na przykład na paście lub tej pasty nie możemy w łatwy sposób usunąć, możemy wesprzeć się na przykład alkoholem izopropylowym odpowiednio rozcieńczonym z wodą. Tak, tak wstępnie wypracowaną powierzchnię możemy poddać dalszej obróbce, na przykład gąbką o mniejszej twardości i w celu usunięcia na przykład śladów polerowania bądź płytszych rys.